Pokażę, jak przerobiłem moją starą CZ na rikszę. I tu jest taki ważny dings, że w tym miejscu ma być właśnie mocowanie. I teraz widać ewidentnie, to jest zwykła 350 stara Jawa, która nie nadawała się już do niczego innego, tylko do zrobienia rikszy. Riksza wygląda tak. Może sobie śmiało jeździć, najlepiej po resortach i hotelach. Wtedy nie wymaga żadnych dodatkowych przeglądów i głupich zezwoleń na jazdę i tak dalej, i tak dalej. I tak to mniej więcej wygląda. Z tyłu i z przodu, bo pokażę Wam z różnej strony, jak to zostało sklecone. Koła oczywiście od motocykla. Tutaj mamy fajne wejście, że jest wszystko jak należy. Daszek też jest, także para na randkę może sobie wyjechać do lasu. Jest wtedy wspaniale. Jeszcze Wam tylko pokażę, ile ta moja Jawa ma przebiegu. No jest to stary czeski rzęch, ale widzicie, że ma 146 tysięcy, że licznik trochę zrobił. Dobrze się tym pudłem jeździ, ale wymieniane były już łożyska na cylindrach, bo była raz zatarta, bo zapomniałem dolać oleju. Pozdrowienia, serdeczności. Nie zapomnij suba kanału StarTV, zawsze dla Was. Wszystkie urządzenia i pomysły. Siema!